Yo, siemano, z tej strony Karno i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj właśnie to jest ten jeden z tych szczególnych, bo dzisiaj jest Minecraft. Ale to nie jest Aronow, to nie są Aronowice. Nowy powstał świat, a nawet sami zobaczycie, jak to się nazywa. Dobra, możecie za chwilę zauważyć, że właśnie ten świat mi się włącza. No, koza... O, widzicie? Czekajcie. Nazwa. Tak, to są Aronowice dwa zero. Nowiutkie. Jak świeży lakier. Normalnie. Normal. Jak zwykle. Nowy świat. Taki. No, jak na razie to będziemy, tak was pokażę. Nowy świat. Subciu. Bo stary to już przeszliśmy. Znaczy ja przeszłam, bo tego nie nagrywałem. Ale będę nagrywał, jak ten świat będę przechodził, więc nie ma się czego bać. O, jesteśmy, widać, to jest mój dom. Tak, widać. Byłem w kopalni. A nie tyle co w kopalni, ale z, villager, z villagerami handlowałem. Proszę bardzo, to jest moja skrzynka, pięknie, tak. I cyk. Dobra, jak na razie to się tak składa. Tu, tutaj była farma, ale hej, nie chcecie wiedzieć, co tu się stało. No, no i jak na razie tak. Tu, tutaj mamy uprawy, tam mamy, tutaj w ogóle całe to ja wybudowałem na survivalu. Wiecie, ile musiałem, wiecie, jak musiałem długo kopać, żeby ten, yy, te wszystkie materiały zdobyć.
Najbardziej... Najcię... Najciężej to było mi zdobyć kwarc, bo mnie, <laughs> jak ja szłem do Netheru, to tam co sekundę mnie zabijali, więc... Bo ja nie mam takiego uzbrojenia. No to wiecie, no to zabijali mnie co sekundę. No, żelazną zbrojkę miałem, a były trzy gasty. No, naprawdę. A ja tylko szłem po kwarc. No i tak nieźle mi się udało, że tak dużo. Mm. No, ale najciężej to było ten obsydian, Boże. Jak ja długo go kopałem, jak jeszcze dwa kilofy diamentowe na tym zużyłem. No i proszę bardzo, żadnych diamentów. A jeszcze obsydian mam. Hmm, tutaj, no. Wiecie co? Ja sobie zrobię mieczyk. Ostatnio byłem... A, w sumie... Ej, to jest kozackie. Bo ostatnio byłem w tym. Byłem w Netherze. No i właśnie jak mnie tam zabili, to wszystko wleciało w ogień i do tego w lawę. Też powiedziałam, a już po wszystkim. O, jeszcze tu mam trochę emeraldów. Nie, na razie też zbieram. Ale no, wiecie jak to jest. Dobra, mnie... Yy, aha. Dobra, mamy mieczor. Idziemy gdzieś na łowy, nie? O, właśnie, to jest to. Widzicie ten napis? A, R, O, N, O, W, I, C, E. Co? Tak, właśnie. Aronowice dwa zero. Nie! Aha, dobra. Tutaj takie coś zbudowałem, bo mi się nudziło. Tutaj są takie domki, jak widać, jeszcze muszę je do końca zrobić, ale zrobię. Zapamiętajcie. Tutaj też, no i tu jest taki rządek tych domków. A tutaj właśnie, tutaj są moje uprawy. Masakra. Przepłyniemy tu.
Nie robi się ciemno. Ale kit. O, widzicie, jakie one są długie. Wiecie, że... Ale miałem farta. Wiecie, że jeden rząd tych tutaj upraw to jest jeden stack. Więc serio, widzowie. Mówię wam tutaj nie tyle, bo tutaj jest my, bo tutaj są mniejsze uprawy, widzicie. O dużo mniejsze. Ale tam są mega duże. Tam jak cały to skosicie cały jeden rządek, to jeden stack. Jak na razie to mam plany takie, że niedługo jak te całe zboże tam przerobię w ogóle, to tam trochę się powymieniam z villagerami, to po prostu je tam skoszę całe i zbudujemy nowe. Znaczy nie nowe, tylko to domki. Będziemy budować nowe domki. I też z tego będzie osobny odcinek. Dobra, nie wiem co ja robię, ale coś robię. Idę coś robić, bo ten odcinek nie będzie miał sensu za chwilę. A i tak to jest oprowadzka po świecie, więc wiecie. Aha, super, skończyło mi się jedzenie. Tutaj jest takie coś, że ech, jak zombiak idzie i chce się dostać, to może tutaj wpaść albo coś. Tutaj jest ogólnie... No, nie! Nie! Po, po co mi podłaziłeś, typie? Ej, mordo! Twój kolega się, się spać. Tutaj są ogólnie mechanizmy, więc jak tutaj, jest, jak tutaj wyjdzie zombie, to tam w środku jest guzik, to ja na nie, to naciskam i y, to się chowa. Obsydian... Nie! Nie! Jezu, jakiego miał farta. Obsydian się chowa i ten, i zombiaki spala, ale jak na razie to sami villagerzy giną, nie zombiaki, więc nie opłacam. I tutaj też mieszkałem. No. Tą fontannę też zbudowałem na survivalu. Nic z kreatywa.
O. Chodź tu, golem. Przepcham cię. To jest mój sposób na pchanie golema, patrzcie. Robicie tak, się obraniacie i go po prostu pchacie. I tak, i to jest serio opłacalne. Tak villagerów też się da. Widzicie, kozackie. No, ja tak często przepycham jak gdzieś coś. Czekajcie. Czy serio mi się to nie zapisało? Gdzie jest ten villager? Mm, nie wiem. Aha, tu jest. Nie chcę go uderzyć. Ok. Widzicie? I właśnie za to chciałem... Czekajcie, przybliżę wam. Właśnie tak można zdobyć perły. I ja tak chciałem. Jeszcze expa, subciu, nie? No ale wyszło jak wyszło. Musiałam budować wioskę, a go sobie tam zamknąłem, żeby czekał na to. No. Jak na razie to jest moja nowa wioska, nowy świat. I mam nadzieję, że to tak zostanie. Jeśli obejrzeliście ten filmik do teraz, to, to napiszcie w komentarzu nowy świat, to przypnę wam serduszko. No. A ja ogólnie teraz idę się najeść. A czemu mi level skoczył? O co chodziło za marchewki? Łopanie. A jeszcze wam pokażę kopalnię. Kopalnię wam pokażę i to będzie koniec tego odcinka. No bo wszędzie już was teoretycznie oprowadziłem. Ale to się cały czas rozwija, więc pamiętajcie. Jutro albo pojutrze to cały czas będzie większe. Tutaj mam zamiar postawić domki. Tutaj też widzicie, jak to jest pusto fajnie. Taki teren. A tutaj mam ten kopalnię. No. Jak widać, jest rozbudowa niezła. No, no i jak na razie to tutaj zbud- jak, jak na razie to tutaj znajduję tyle diamentów. Ziu.
No tutaj też żwir. O. I tutaj teraz zaczynam kopać. No, na pewno dzisiaj będę jeszcze kopał. A nie wiadomo jak to, bo wiecie. Wczoraj miałem nagrać odcinek, znaczy nagrałem, ale nie chciałem się zmontować, nie wiem czemu. Dlatego dzisiaj będę nagrywał dwa, o Boże, rano i wieczorem. No okej. A, jeszcze tutaj mam to. Tutaj znalazłem dwa dia. Ej, w ogóle widzowie, patrzcie tu. Taki niski poziom. Tylko zacząłem tu kopać, a tutaj były dwa diamenty. Tu. Ja taki zdziwiony, przecież to powinno być na jakimś poziomie. Nie wiem. O co kaman, ale jak na razie, no to tyle. Widzicie, piękny, piękne Aronowice. Wszystko zapełnicie. No. To nie ten odcinek, ale dobra. Jak na razie to wszystko tak wyglądają. Ja jeszcze wam pokażę. Mm, tu wszystko jak... Y, to miała być... Jaki fart! Jaki fart. No, tutaj miał być taki wielki zamek, a zrobiłem z zamku takie coś. Mhm. Dobra. Do zobaczenia, widzowie, no i pa!